BRO.
Gdzie teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Pytasz, czy tęsknię? Po co robić to przecież wiesz. Gdzie teraz
Będzie gadka, że nie kumamy. <laughs> Nie, dzisiaj są nikłe szanse na tą taką gadkę. To muszę mieć, kurwa, trochę energii w sobie.
biegniesz?
Tak, nie no kurwa, wy nie kumacie.
Wylałem już milion łez, nic nie trwa wiecznie. Gdzie teraz jesteś? Gdzie teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Pytasz, czy tęsknię? Po co robić to przecież wiesz. Gdzie teraz biegniesz? Wylałem już milion łez, nic nie trwa wiecznie. Gdzie teraz jesteś?
Ty, to on drill w ogóle zrobił. Melodic drill.
Zawsze byłem lojalny, nigdy nie byłem zazdrosny. Nawet diamenty z kopalni nie są tak cenne jak moje wartości. Życie smak ma wytrawny, od kiedy jesteśmy dorośli. Nie szukam wielu przyjaźni, chcę tylko takie wysokiej jakości. Siedzę sam już nie wiem którą dobę i przed majkiem robię sobie długą spowiedź. Miałem nic nie pisać
Ale kurwa, wielki shoutout dla BRO, W na czacie, bo przepraszam, nie wiem, czy zauważyliście, ale naprawił nam pasek. I nie ma.
już o tobie, a wyskoczyłaś w moim telefonie. Choć nie jestem typem samotnika, to sam rzadko kiedy jeżdżę w peletonie. Wrzucam w aucie muzę na głośnikach, bo inaczej ciemnych myśli nie przegonię, nie. Tak będzie prościej, tak będzie łatwiej. Wiem o tym dobrze, nie będzie jak dawniej, nie.
Macklemore to wyjechał!
Wolę samotnie się budzić porankiem, choć moje życie wtedy już całkiem takie bezbarwne jest. Takie bezbarwne jest. Takie bezbarwne
Bo niektórzy robią taki rozmiar filmów, niektórzy nie, dlatego masz. Co oni kurwa renderować nie potrafią?
jest. Takie bezbarwne jest.
Nie, aż to sprawdzam.
Yeah.
Na Wajmie były paski, nie? Znaczy pasek. Kurwa, no niemożliwe, że to tak jest. Wajma.
Wszystko, co sobie wymyślę, zamieniam na to-do listę.
No nie ma.
Potem spisuję to w wersy po
Po prostu BRO to naprawił, kurwa, W.
Gdzie teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Pytasz, czy tęsknię? Po co robić to przecież wiesz. Gdzie teraz biegniesz? Wylałem już milion łez, nic nie trwa wiecznie. Gdzie teraz jesteś? Powiedz, gdzie teraz jesteś? Czemu nie ma cię obok mnie? Siedzisz w głowie jak refren, który nucę przez cały dzień. Dałem ci co najlepsze, dałem ci nawet więcej.
Gość ogląda, nie no, PK97 type shit to.